Dobra.
Hej Kamil, co tam powiesz?
Pijesz berka?
A to dobrze, ja też.
To sobie pij, kurwa.
<laughs> Dzięki, kurwa. A żebyś wiedział, że wypiję.
Z kapsla chyba tylko z...
Ale piję.
Co wy tam odpierdalacie na górze?
Ty tam jeci nie pierdol. Ale...
Kurwa, ale jebie!
A się...
Ząbek to ty?
Nie wiem, ale się czołg zaczął.
To twoja kurtka, kurwa.
Ej, srać mi się chciało.
Nie. To nie ja.
Ej, gdzie tu jest kibel?
Na twojej głowie, kurwa.
Zaraz ci się nasra na mordy, ej.
<laughs> Ale zielony dym poszedł, kurwa, w czołga.
Dobra, jest kibel. Cicho, jedziemy do kibla.
No.
Straj koło wajchy, kurwa.
Nie, o jest kibel.
<laughs> Dobra, kibel jest.
Ej, patrzcie to, szwab, szwab!
Mam, a, a stąd!
Bierz go w obroty.
Aaaa!
O.
Ale zgarnął,
Skarata raz.
<laughs>
zgarnął czopsa ładnego. No ale teraz problem jest.
No i... No.
Gdzie ja się teraz wysram?
Koło wajchy.
Jak ja be...
Sraj, sraj na buta.
Wal pod siebie, stary.
Nie, pod siebie nie.
Dobra, koniec, dajcie mi piwo wypić.
To straj do góry i łap.
No tak, dbam, dbam o higienę, no to jak wy sracie się na ryj.
Dobra, koniec.
No.
Weź puść ty.